Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Liga Max. Za nami kolejne serie spotkań zarówno w piłkarskiej czwartej, jak i trzeciej lidze. Zaczynamy od zmagań trzecioligowych. Bałtyk Koszalin w tej kolejce spotkań mierzył się na własnym boisku z Kotwicą Kołobrzeg. Starcia lokalnych rywali zawsze dostarczają sporych emocji. Jak było i tym razem? Zobaczymy w skrócie z tego spotkania. Przypomnę, Bałtyk Koszalin podejmował Kotwicę Kołobrzeg, wicelidera rozgrywek. W czternastej kolejce spotkań w piłkarskiej trzeciej lidze Bałtyk Koszalin stroje ciemne podejmował Kotwicę Kołobrzeg. Starcia lokalnych rywali zawsze dostarczały sporych emocji i często kończyły się remisami bramkowymi. Tym razem zdecydowanym faworytem był zespół kołobrzeski, który jest wiceliderem zmagań. Zaczynamy jednak od dobrej akcji w wykonaniu gospodarzy. Sebastian Ginter, uderzenie jednak bardzo niecelne. W bramce Kotwicy Kołobrzeg były bramkarz Bałtyku Oskar Pogorzelec. Kolejna akcja w wykonaniu gospodarzy. Łysiak w pole karne. Jest próba uderzenia. Sebastian Ginter jednak na posterunku Oskar Pogorzelec. Tym razem Kołobrzeżanie. Jest próba uderzenia z dystansu. Broni ten strzał z problemami golkiper Bałtyku. Rzut rożny, ale ten strzał nie mógł zagrozić bramce gospodarzy. Kilka ciekawych akcji w wykonaniu Bałtyku na początku spotkania. Paweł Łysiak próbował z ostrego kąta, ale świetnie broni bramkarz Kotwicy. Stały fragment gry, niebezpiecznie pod bramką Bałtyku. Spore zamieszanie, bramkarz daleko od własnej bramki, jest pusta bramka, poprzeczka, Dominik Chromiński dobija, mimo asysty trzech zawodników i bramkarza, zdobywa bramkę na jeden do zera, była to dwudziesta czwarta minuta spotkania. Kolejny stały fragment gry dla drużyny kołobrzeskiej. Było niebezpiecznie, ale i tym razem bramki nie było. Od zdobytej bramki Kotwica przeważała, miała kolejne akcje. Gdzieś pogubiła się drużyna gospodarzy. Jest okazja i świetnie interweniuje defensywa Bałtyku, która musiała wyręczyć golkipera swojej drużyny. Gospodarze też starali się stworzyć jakąś okazję do wyrównania stanu rywalizacji. I to jest taka okazja. Bedliński jednak uderza wysoko nad bramką. Kolejny stały fragment gry. Ginter. Bedliński. Było spore zamieszanie ostatecznie. Piłkę wybija obrońca Kotwicy i bramki w tej akcji nie było.
Przechodzimy do drugiej części spotkania. Przypomnę, Kotwica prowadzi jeden do zera. Kołobrzeżanie, jest okazja i jest bramka. Grzegorz Goncerz, napastnik Kotwicy, strzela bramkę na dwa do zera. Zawodnik, który wszedł na boisko właśnie w drugiej części spotkania.
Mamy bramkę na dwa do zera. Bramkę.
Ponownie w ataku Kotwica. Goncerz. Jest okazja i tylko słupek ratuje gospodarzy przed utratą bramki. Kolejny błąd bramkarza Bałtyku niewykorzystany przez Kołobrzeżan. I tu jest faul, którego sędzia nie zauważył. Z tego mogła być kontra, a także mogła być bramka samobójcza. Na szczęście piłka nie poleciała w światło bramki. Rzut rożny dla drużyny kołobrzeskiej. Okazja do kontry, szybko przerwana. Próba uderzenia z dystansu. Piłka poszybowała obok bramki. No nie był to najlepszy występ bramkarza Bałtyku. Sporo szczęścia golkiper gospodarze miał w tej sytuacji. Ale tym razem to obrońcy gdzieś stracili koncentrację. Jest okazja, jest próba uderzenia. Na szczęście dla Bałtyku bez straty bramki. Ginter w polu karnym. Faulowany arbiter był bardzo blisko całej sytuacji i odgwizduje rzut karny dla zespołu koszalińskiego. Paweł Łysiak przegrywa pojedynek z Oskarem Pogorzelcem, a Oskar Pogorzelec w poprzednim sezonie obronił osiem rzutów karnych w barwach Bałtyku Koszalin.
I broni Oskar Pogorzelec.
Tym razem podtrzymuje tę serię, ale już w barwach Kotwicy Kołobrzeg. Kołobrzeżanie wykorzystali to, że bramki nie zdobył Bałtyk i stworzyli swoją okazję. Bramka na trzy do zera, Grzegorz Goncerz.
I mamy bramkę na trzy do zera.
Tym samym w zasadzie spotkanie zostało rozstrzygnięte, ale to nie koniec strzelania w tym meczu. Ponownie w ataku goście. Wydawało się, że nic z tej akcji nie wyniknie. Łatwa strata. Jakub Szarpak lobem pokonuje bramkarza Bałtyku i mamy bramkę na cztery do zera.
W końcówce spotkania rzut wolny dla Bałtyku. Łysiak, świetne prostopadłe zagranie. Ginter, jest gol honorowy w tym spotkaniu. Ostatecznie Bałtyk przegrywa z Kotwicą Kołobrzeg jeden do czterech.
Bardzo się cieszę z, z trzech punktów na trudnym terenie. Zdawaliśmy sobie sprawę też z jakości Bałtyku i, i, i na pewno mocno się na to przygotowywaliśmy. Jeszcze po przegranym meczu była też nas, w nas chęć odbudowania się i, i pójścia na, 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 na te tory do przodu. I no tak też, tak też się dzisiaj stało. Trzy punkty. Pierwsza połowa toczona w trudnych warunkach pogodowo-boiskowych. Cieszę się, że, że, że ważna bramka do przerwy jeden zero jest, jest takim czynnikiem na pewno e, wspomagającym nas. W drugiej połowie szyb, dobra zmiana Grzegorza Goncerza, strzelamy na dwa zero. E, Generalnie wydawało się, że jest mecz pod kontrolą, ale, ale, ale rzut karny i na pewno chwała, chwała mojemu bramkarzowi, bo, bo, bo bramka strzelona dwa jeden na pewno dodałaby skrzydeł przeciwnikom, a, a tak to, to nas uskrzydliła. Dwie bramki, dwie ładne bramki, cztery zero i e, no, niepotrzebna też bramka, ale, ale bardzo fajnie rozegrany rzut wolny. Musimy się też przygotować na takie, na takie rozwiązania, bo, bo musimy być zespołem reagującym do, do końca, do końca mądrze i pracujemy dalej. E, dopisujemy te, te ważne trzy punkty i, i na pewno e, dzisiaj się cieszymy. A od jutra przygotowujemy się na, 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 na też bardzo trudnego rywala, na, na Środę Wielkopolską.
Na pewno nie, nie, zasłużyliśmy, nie zasłużyliśmy na tak wysoką porażkę, jak, jak, jaką dzisiaj tutaj zanotowaliśmy. Mieliśmy swoje sytuacje. Tak jak trener wspomniał, był rzut karny, który myślę, że zadziałałby dla nas jak taka, taka, taka fala do, do gdzieś tam pójścia do przodu, a, a, a pewnie stworzyłaby jakiś tam problem dla przeciwnika, jeżeli chodzi o, o wydarzenia na boisku i, i zawsze w takich sytuacjach nawet, nawet najmocniejszy, najmocniejszy zespół, jak, jak ma gdzieś tam mecz pod kontrolą i, i, i traci bramkę w takiej sytuacji, no to robi się nerwowo i myślę, że ta nerwowość gdzieś tam, gdzieś tam na pewno no, przeciwnikowi by przeszkodziła, nam by pomogła pewnie. Natomiast no, to jest tylko gdybanie. Myślę, że, że gdzieś zabrakło dzisiaj w tych, tych trudnych warunkach na boisku takiej, takiej przede wszystkim asekuracji, bo można było się spodziewać, że, że tu będą jakieś błędy poprzez, poprzez to, jak to boisko wygląda i, i myślę, że w takich właśnie, w takich właśnie sytuacjach te bramki straciliśmy, po takich właśnie błędach gdzieś, gdzieś Przy naszych tutaj rosłych obrońcach te warunki no, typowo nie, nie, nie pod nich, jeżeli chodzi o jakąś y, zwrotność czy, czy, czy sytuacje, w których trzeba y, szybko gdzieś tam się y, odpowiednio zachować, no to, to, to nie jest, nie jest jakby boisko dla nich. No i, i szczególnie w tych sytuacjach y, trzeba myśleć o tym, że, że to trzeba y, tę sytuację po prostu zaasekurować. No, nie było tego dzisiaj, zabrakło właśnie, właśnie takiej, takiego wsparcia gdzieś tam przy tych sytuacjach bramkowych dla, dla przeciwnika i, i myślę, że to, to mm, dlatego po takich prostych błędach też, też te bramki, bramki dzisiaj traciliśmy. No i nie sposób się odnieść też dzisiaj do nie najlepszego dnia naszego bramkarza, a po drugiej stronie no, klasowy bramkarz, który jeszcze niedawno był u nas w klubie i, i, i dający dużo, dużo gdzieś tam pewności w bramce, a więc, a więc myślę, że tutaj no dzisiaj niestety, niestety yy, kończy się wysoką porażką.
Bałtyk Koszalin przegrywa swoje spotkanie z Kotwicą Kołobrzeg jeden do czterech. To spory wymiar kary, jeżeli chodzi o ten pojedynek, bo Bałtyk miał swoje okazje, miał rzut karny, ale ich nie wykorzystał, a Kotwica była bardzo skuteczna w tym meczu, a miała jeszcze więcej sytuacji, żeby ten wynik był bardziej okazały. Emocji nie brakowało, no ale tutaj zdecydowane zwycięstwo Kotwicy Kołobrzeg. Przechodzimy do tego, co się działo w minionej kolejce spotkań, tabela i zapowiedź kolejnej serii pojedynków. Komplet wyników czternastej kolejki spotkań w piłkarskiej trzeciej lidze. Bałtyk Koszalin przegrywa z Kotwicą jeden do czterech bez bramek w starciu Polonii z Olimpią. Pogoń Nowe Skalmierzyce pokonuje G K S Przodkowo pięć do jednego. Remis w starciu Zawiszy ze Świtem jeden do jednego. Sokół wygrał na wyjeździe z K P dwa do zera. Unia rozbiła Błękitnych sześć do jednego. Stolem remisuje starcie z Jarotą jeden do jednego. Elana wygrała z Pogonią pięć do zera i Kluczewia przegrywa z Bałtykiem jeden do dwóch. W tabeli prowadzi Olimpia z dorobkiem trzydziestu czterech punktów, trzydzieści dwa ma Kotwica, trzydzieści Pogoń Nowe Skalmierzyce, dwadzieścia siedem Świt, po dwadzieścia pięć Sokół i Unia, po dwadzieścia jeden Polonia i Błękitni, dwadzieścia Zawisza. Dolna część tabeli Stolem ma dziewiętnaście punktów, osiemnaście K P, siedemnaście Elana, szesnaście Pogoń, Bałtyk Koszalin czternaste miejsce, trzynaście punktów. Po jedenaście mają Jarota i Bałtyk, G K S dziewięć i Kluczewia trzy. Program piętnastej kolejki. Bałtyk zmierzy się na wyjeździe z G K S-em Przodkowo, Olimpia podejmie K P, Kotwica Polonię, Pogoń dwa Szczecin zmierzy się z Pogonią Nowe Skalmierzyce, Jarota podejmuje Świt, Sokół zmierzy się ze Stolemem, Bałtyk walczyć będzie z Unią, Błękitni podejmują Elanę i Zawisza zmierzy się z Kluczewią. Przechodzimy do zmagań czwartoligowych. Gwardia Koszalin na swoim boisku mierzyła się w tej kolejce z Jeziorakiem Szczecin. Przypomnę, Gwardia Koszalin trzy kolejki temu przegrała swoje spotkanie, jedyne jak do tej pory w meczu wyjazdowym z Białymi Sądów. Później zdecydowanie odmieniona drużyna aplikuje kolejnym rywalom coraz więcej goli. Tym razem do Koszalina przyjechał Jeziorak Szczecin, zespół ze środka ligowej klasyfikacji. Gwardia była faworytem i liczyła na kolejny komplet punktów, co od razu potwierdziła. Zobaczmy skróty z tego spotkania. Gwardia Koszalin podejmowała na własnym boisku w trzynastej kolejce spotkań Jezioraka Szczecin.
W trzynastej kolejce spotkań w piłkarskiej czwartej lidze Gwardia Koszalin stroje czerwone podejmowała Jezioraka Szczecin. Faworytem zespół koszaliński Jeziorak w środku ligowej klasyfikacji, ale to jest zespół, który może sprawić trudności nawet faworytom. Gwardziści na początku dominowali. Arbiter dopatrzył się tam faulu na Cezarym Zalewskim i w piątej minucie spotkania odgwizduje rzut karny. Daniel Chyła i jest gol na jeden do zera. Szybko strzelona bramka przez zespół koszaliński. Ponownie staje fragment gry dla zespołu koszalińskiego. Jest okazja niewykorzystana przez Daniela Chyłę. Kolejna okazja dla naszej drużyny. Sawicki broni bramkarz. Uderzenie Wojciechowskiego w poprzeczkę. Wyborna okazja Gwardii do tego, żeby podwyższyć przewagę.
Przechylał przed szansą Wiktor Sawicki, a dobijał nasz kapitan drużyny
Co się odwlecze, to nie uciecze. Nadal akcja gospodarzy i arbiter uznał, że Cezary Zalewski uderzył w bramkę i zdobył gola.
Ale mamy tym... Mamy, mamy bramkę tak, piłka przekroczyła linię bramkową.
Piłka przekroczyła linię bramkową i mamy dwa do zera.
Sędzia zawodów uznaje bramkę.
Gwardziści nadal atakowali, szukali okazji do kolejnych goli. Wiktor Sawicki z problemami broni bramkarz Jezioraka przy dobitce Miłosza Kozioła nie miał już najmniejszych szans i Gwardia podwyższa przewagę do trzech bramek.
I mamy kolejną dobitkę po uderzeniu Wiktora Kozioła. Bramkę zdobywa Miłosz Kozioł.
Swoje okazje również mieli zawodnicy ze Szczecina. Skutecznie interweniowali jednak defensorzy drużyny koszalińskiej. Stały fragment gry dla Jezioraka. Niezbyt pewna interwencja, ale ostatecznie piłka ląduje w rękach Adriana Hartleba. I ponownie stały fragment gry, ale tym razem dla Gwardii. Sporo problemów miał tutaj bramkarz Jezioraka. Ostatecznie bramkę zdobywa Wiktor Sawicki i jest cztery do zera.
Czwartą bramkę. osiem minut od ostatniej bramki.
Końcówka pierwszej części spotkania. Jeziorak w natarciu szukał swojej okazji strzeleckiej. Tym razem jednak piłka poleciała obok bramki. Druga część spotkania. Gwardia nie do końca zadowolona z tylko czterobramkowego prowadzenia. Próbowała tutaj zdobyć kolejną bramkę. Arbiter nie dopatrzył się faulu, choć wydawało się, że ostro był potraktowany zawodnik drużyny koszalińskiej w polu karnym. Jeziorak też miał swoje okazje. I Gwardia. Marcin Dubielewicz osamotniony w ataku, czeka na pozostałych zawodników. Dubielewicz w polu karnym. Próba uderzenia, świetnie broni ten strzał bramkarz Jezioraka.
Wojciechowski. Sawicki blokowany, jeszcze raz Sawicki i jeszcze raz zablokowany strzał napastnika Gwardii.
Przed chwilą przed niesamowitą
Stały fragment gry. Była okazja, Daniel Chyła główką, ale ostatecznie piłka wylądowała w rękach bramkarza. Sporadycznie atakowali zawodnicy ze Szczecina. W ten czy inny sposób radzili sobie przeważnie zawodnicy defensywnego bloku Gwardii, chociaż tutaj spory chaos. Ostatecznie nic z tej akcji nie wynikło. Tu świetna okazja dla Gwardii. Sawicki. Ostatecznie Bachleda uderzył mocno nad bramką. Jest okazja, jest uderzenie, nie ma bramki.
przed chwilą przed
W ataku Jeziorak. Spory chaos w polu karnym, ale niewiele z tego wynikło. Jeszcze jedna próba. Spokojnie. Póki co interweniują defensorzy Gwardii. Jeszcze raz gwardziści. Próba uderzenia z dystansu obok bramki. Bachleda, próba uderzenia, też strzał niecelny. Sporo sytuacji w drugiej części spotkania, ale obie drużyny raziły nieskutecznością. Tu wyborna, chyba jedna z lepszych okazji Jezioraka, niewykorzystana ostatecznie Gwardia Koszalin wygrywa cztery do zera.
Przyjechał do nas przeciwnik, który na pewno potrafi bardzo ofensywnie grać w piłkę, ale też widzieliśmy, że ma problemy w defensywie i to się w pierwszej połowie sprawdziło. Chciał nas kontratakować, ale nasza defensywa zagrała bardzo dobrze. No i z przodu w pierwszej połowie udało nam się strzelić cztery bramki. Mieliśmy także poprzeczkę Daniela Wojciechowskiego. Bardzo cieszy to, że nasi napastnicy strzelają, że idziemy za akcją, idziemy, idziemy po strzale na, na bramkę i to tą czwartą bramkę też Miłosza Kozioła właśnie w takiej sytuacji strzeliliśmy. No w drugiej połowie czujemy duży niedosyt, bo, bo mimo y, przewagi optycznej to, to rywal nas próbował kontratakować, ale solidnie Kuba Czyżewski, Daniel Wojciechowski, Bartek Maciąg. A my z przodu, mimo że mieliśmy takie swoje sytuacje, to, to brakowało tej, tego, tego, tego czegoś, szczególnie po zmianach, które dokonały się w drugiej połowie. Ale dowieźliśmy przede wszystkim to, że z tyłu nie straciliśmy żadnej bramki, strzeliliśmy cztery, zdobyliśmy kolejne trzy punkty bardzo ważne, szczególnie na takim ciężkim boisku i, i mocno osłabieni kadrowo, bo nie mamy czterech podstawowych zawodników ze względów na Obowiązki służbowe w wojsku, dodatkowo też choroby nas, nas nękają, ale to pokazuje, że zespół mimo, mimo osłabień kadrowych potrafi, potrafi spiąć się na swój prawidłowy poziom i nie patrząc na rywala grać swoje, zwyciężać, dlatego, dlatego to bardzo cieszy i, i gratuluję swoim zawodnikom determinacji i chęci zwycięstwa dzisiaj, bo, bo w każdym meczu gramy o pełną pulę. Dziękuję.
Gwardziści wygrywają starcie z Jeziorakiem Szczecin cztery do zera. Wszystkie bramki padły w pierwszej części. W drugiej było bardzo dużo sytuacji, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, ale skuteczności i jednym, i drugim brakowało. Pewne trzy punkty zostają w Koszalinie i to jest trzecie zwycięstwo z rzędu zespołu koszalińskiego. Podsumowanie tego, co się działo w, w trzynastej kolejce spotkań, tabela i zapowiedź kolejnej serii pojedynków. Komplet wyników trzynastej kolejki spotkań w piłkarskiej czwartej lidze. Gwardia wygrywa z Jeziorakiem cztery do zera, G K S Manowo przegrywa z Wieżą zero do pięciu. Chemik pokonał Sokoła cztery do dwóch, bez bramek w starciu Olimpa z Dębem. Flota wygrała z Białymi pięć do jednego, Wineta wygrała z Pogonią cztery do zera. Zefir przegrywa z Hutnikiem zero do trzech, Darłowia z M K P zero do dwóch, Ina pokonała Orła dwa do jednego i Błękitni przegrali z Raselem dwa do trzech. W tabeli prowadzi Dąb z dorobkiem trzydziestu siedmiu punktów, trzydzieści trzy ma Flota, trzydzieści dwa Gwardia Koszalin, dwadzieścia dziewięć Wineta, dwadzieścia cztery Biali, po dwadzieścia dwa Hutnik i Wieża, dwadzieścia jeden N K P, tyle samo Orzeł, siedemnaście Jeziorak, po szesnaście mają Chemik i Olimp, trzynaście Darłowia, dwanaście Ina, jedenaście Sokół, po dziewięć G K S Manowo, Błękitni, dwa Stargard i Rasel Dygowo, siedem punktów Pogoni i sześć Zefira. Program czternastej kolejki: Wieża zmierzy się z Gwardią, Dąb podejmuje G K S, Orzeł zmierzy się z Sokołem, M K P podejmuje Flotę, Jeziorak walczyć będzie z Winetą, Biali z Błękitnymi, Hutnik z Olimpem, Rasel podejmuje Chemika, Pogoń zmierzy się z Darłowią i Ina z Zefirem. Przypomnę, w najbliższy weekend starcia wyjazdowe zespołów koszalińskich. Bałtyk Koszalin mierzyć się będzie na wyjeździe z G K S-em Przodkowo, natomiast Gwardia Koszalin na trudnym terenie zmierzy się z Wieżą Postomino. Dlaczego na trudnym terenie? Bo ostatnio Wieża prezentuje dobrą dyspozycję i niezłą dyspozycję strzelecką, aplikując ostatnio G K S-owi Manowo aż pięć bramek. Zatem zapowiada się ciekawa konfrontacja, ja zarówno tu, jak i w Przodkowie, gdzie mierzyć się będzie Bałtyk właśnie z G K S-em. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie magazynu Liga Max za tydzień. Do zobaczenia.